Zarządu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Agentów Turystycznych jest naszym gościem. Dzień dobry, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry.
Jaki będzie ten sezon? Ile Państwo wiedzą na dziś, na dwudziestego drugiego maja?
Kontynuując ten wątek niemiecki, bo zawsze patrzymy na tą turystykę niemiecką, w latach sześćdziesiątych Niemcy wprowadzili taką nazwę balkonurlop, czyli coś takiego, co kojarzyło się z urlopem na balkonach. Oczywiście nie wyobrażam sobie, żeby nie było wakacji i, że tak powiem, pobytów urlopowych nad polskim morzem, Mazurach, górach i tak dalej. I myślę, że musimy sobie przypomnieć o tych właśnie takich wakacjach w Polsce. Ewidentnie to będzie ten hit sezonu i to, co koledzy wcześniej tutaj mówili w programie u Państwa, czyli będziemy podróżować po Polsce i bardzo dobrze. Oczywiście również przygotowujemy się jako branża do tej turystyki wyjazdowej, tradycyjnej, zagranicznej. Oczywiście to jest związane przede wszystkim ze zezwoleniem na loty. Zobaczymy od kiedy, jakie linie lotnicze czy czarterowe przede wszystkim linie lotnicze wprowadzą możliwość podróżowania i jakie będą warunki tego podróżowania. Bo to, że my chcemy polecieć, to jest pół sukcesu. Jeszcze ci inni, inne kraje będą musiały czy chciały nas przyjąć i na jakich warunkach. To są tematy przed nami wszystko.
A proszę powiedzieć, co wiadomo o tym polskim rynku, bo y, wszystko wskazuje, że to obłożenie będzie spore, że jednak dużo osób zdecyduje się zostać w, polskim, w polskich nie tylko kurortach, ale też szukając na przykład kwater w takich miejscach jak agroturystyki.
Oczywiście to jest cały segment turystyki, który nie był dotychczas może aż tak popularny, a dzisiaj sytuacja nas zmusza. A jednocześnie mamy perły. Proszę sobie wyobrazić, mamy dwa tysiące kilometrów szlaku, szlaku rowerowego wzdłuż wybrzeża, potem granicy wschodniej w dół aż do Rzeszowa, przygotowane szlaki rowerowe z, ze stacjami, z serwisami. O tym też musimy mówić. Oczywiście tradycyjnie morze, kwatery prywatne, hotele, które już w większości się otwierają, aczkolwiek z trudnościami, prawda, bo to jest temat.
A co pan wie o obłożeniu?
Oczywiście obłożenie już jest, bardzo dużo zapytań. Mało tego, jest bardzo dużo już zapytań o te właśnie wakacje wyjazdowe dalekie, czyli przypominamy sobie, że również będziemy chcieli choćby do tej Grecji czy, czy Turcji polecieć, ale ta Polska w tym roku z no, normalnych sytuacji kryzysowych, nazwijmy w turystyce, będzie chyba najbardziej popularna.
Mhm. No i teraz pytanie, jak będzie z cenami? Czy to oznacza, że ceny w wakacje, w, po, za wakacje w Polsce jeszcze pójdą w górę?
No to byłaby naj, największe zło, jako mogło, jakie może zaistnieć, to jeżeli ci kwaterodawcy czy właściciele hoteli będą chcieli w ten sposób zarobić na tym, co, nie, co stracili poprzednio. Myślę, że nie będą.
Ale spodziewa się pan tego?
No niestety muszę się spodziewać, no taka jest prawda, to jest rynek i, i szczególnie o tych, jeśli mówimy o kwaterach prywatnych, prawda, jeśli w Zakopanem łóżko kosztowało pięćdziesiąt złotych, to myślę, że dzisiaj będzie kosztowało, czy dzisiaj w sensie tym okresie wakacyjnym około siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, bo ci szczególnie prywatni kwaterodawcy no będą chcieli nadrobić, zaznaczam, że to się może odbić na nich źle w przyszłym roku, kiedy wrócimy do normalnych wakacji, bo na pewno dowrócimy do normalnych wakacji i nie wyobrażam sobie, żebyśmy już na przykład nawet stracąc ten rok wakacyjny tak do końca, w przyszłym roku nie wrócili do normalności wakacyjnej, czego i Państwu, i sobie oczywiście życzę.
Mówił Marek Kamieński, wiceprezes Zarządu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Agentów Turystycznych. Dziękuję.
Dziękuję.